Witam wszystkich w 16. części Let's Play Tomb Raider Underworld. Tym razem jesteśmy na Morzu Andamańskim. Oczywiście wybór stroju. Chyba wezmę shorty, ponieważ tego stroju jeszcze nie wybierałam, chociaż tutaj będzie padało, no ale trudno. No i karabin, tfu. I pistolety maszynowe, chociaż tutaj nie będą mi za bardzo potrzebne, ponieważ dysponuję już młotem Tora, z którym właściwie żadna broń nie może się równać. Okej. Jestem już na statku Amandy. To jest bliźniaczy statek do tego, na którym byłam na początku. Nie różni się właściwie niczym od tego, że jest inna pogoda. No i że mamy w końcu młot Tora. Bardzo, bardzo potężną broń. Oprócz tego, że można nim tak machać, można jeszcze uderzyć nim o ziemię. Na przykład kiedy otoczą nas przeciwnicy albo coś takiego. Patrzę, czy tu jeszcze ktoś jest, ale nie widzę. O. Widzicie, siła tego młota jest dość duża. Wystarczy właściwie jedno uderzenie i wróg odlatuje w siną dal. Dobra, będę już szła na górę. A jeszcze ktoś do mnie strzela. Ktoś odważny się znalazł. Dobra. Trzeba też uważać, żeby nie uderzyć tym młotem o ziemię w pobliżu jakichś substancji wybuchowych, takich jak ta, bo wtedy można stracić dość dużo życia. Niestety. Ups, broń mi się zmieniła.
Wezmę tą apteczkę na wszelki wypadek. Nie wiem czemu, ale apteczki na nowych poziomach się zerują, więc po prostu mam 0 apteczek teraz. Chociaż na poprzednim poziomie miałam około 10. Niestety tak jest. No jak widzicie, statek wygląda po prostu identycznie. Nawet nie wiem, czy te wszystkie pudła nie są poukładane tak samo. Wydaje mi się, że tak. Więc po prostu idę tą samą drogą, którą wtedy szłam, żeby sobie poważnie porozmawiać z Natlą. No i to jest właśnie dość krótki poziom i prosty przez to, że posiadamy młot. No i tutaj już jest właściwie koniec tego poziomu. Została jeszcze cutscenka z Natlą.
Avalon, Helheim, I don't care what it's called.
I nie tylko.
Where is it?
Look at all you've done. Incredible. I will never doubt you again.
Tell me now.
Very well. But before you put me to death, tell me, are you prepared to wait for Odin to appear and perform the ritual to open Helheim?
<sighs> And you know this ritual, of course.
I'm sure you've realized that I want to get to Avalon just as much as you do. But neither of us can go alone. You need my ritual, and I need your hammer.
If, no, when you step out of line, you'll get it. Stop. You destroyed my home. You killed Alistair!
I got what I wanted. Isn't that all we care about?
You can die too!
Ah, Lara, you really are a woman after my own heart.
Get out of my sight.
Meet you there.
No i to by było na tyle z tej krótkiej części. Do zobaczenia w kolejnej, pa pa.